We used to be four ordinary teenagers until one day we met some new friends from out of town.
Byliśmy zwykłymi nastolatkami. Aż pewnego dnia spotkaliśmy nowych przyjaciół z kosmosu.
They were called Dinosaucers.
Nazywały się Ufozaury.
My friends and I became the secret scouts, allies to these dinosaurs from outer space, and joined in their battles against Genghis Rex and the evil Tyrannos.
Razem z przyjaciółmi założyliśmy Astroklub i przyłączyliśmy się do nich w walce ze złym Rexem i jego tyranosami.
The dinosaurs are leaving, Bossasaur!
Szefie, ufozaury uciekają. Na co czekasz? Za nimi. Ufozaury. Zajęty.
Which means being bad.
I oczywiście to nie wróży nic dobrego.
Let's see if we can't get a fix on where he's at.
Przekonajmy się, gdzie on teraz jest.
The tracker's on it.
Znalazłem.
Now to call the dinosaurs.
Pora wezwać ufozaury.
Come in, Laboratory.
Centrala, zgłoście się.
Anybody home? Come in, Alo.
Jest ktoś w domu? Alo, zgłoś się. Tu Pol.
Hello here, Paul.
Tu Alo.
What's going on?
O co chodzi, Pol?
We got Tyranno trouble.
Mamy kłopoty.
Rex and his boys are down in South America and up to no good.
Rex buduje coś na ziemi i nie wygląda to za dobrze.
Keep an eye on him and call any of the other secret scouts who are available.
Miej na niego oko i wezwij dostępnych członków Astroklubu.
We'll meet you at your headquarters.
Podamy wam współrzędne spotkania.
Demetro, Bronto Thunder, prepare the Dinocraft for launch.
Załatwione. Demetro, Bronto, przygotujcie nasze ufoloty.